Jaką eskoczną. Ja to chciałem, po- ko- nie, nie dopuścili mnie, ja trzy zdania.
Panowie, bardzo pragnęlibyśmy, żebyście kontynuowali protest, ale tutaj w Warszawie. Prosimy was, żebyście miasteczko założyli tutaj. Żeby rząd czuł opór. Na granicach rząd nas nie widzi, ale tutaj powinni, panowie, panowie.
Dobra, idziemy. Dzięki za...
Panie Sławomirze, bardzo pana proszę, ale niech pan założy miasteczko.
Ma pan rację, ma pan rację. To jest nawet najłatwiejsze.
Ale my tutaj już byliśmy.
Ale my idziemy dziś.
Ma pan doświadczenie przecież.
Najłatwiejsze, bo dyżury się porobi.
Ale dzisiaj chcemy.
Ma pan doświadczenie. My przyjdziemy.
No dzisiaj nie, no jak dzisiaj? No gdzie?
Dzisiaj to nie da rady.
Załóżcie miasteczko, ale załóżcie
Przecież to trzeba zgłosić.
Bo to trzeba
miasteczko.
Sześć gmin trzeba zgłosić.
ludzi przygotować w pewnym sensie, zgłosić trzeba. To nie jest takie zrobić, że
Słuchajcie, ale jak się rozejdziemy, jak się rozejdziemy, y, to będzie ciężko zebrać.
Ale drugiego to wy macie drugiego. A drugi proces kiedy jest?
6 marca.
No marca, za miesiąc.
Ludzie pójdą do pracy, ale ludzie pójdą.
No, to przepraszam.
Nie, 6 marca za tydzień.
No za tydzień. No to wtedy trzeba ogłosić i...
I, i wtedy się można przygotować.
Ale przygotujcie jako miasteczko, niech Tusk widzi przez okno rolników.
Albo zrobić w ogóle...
Bo na, rolników nie ma w mediach.
A my będziemy do was przychodzili.
My będziemy przychodzili. Jak trzeba grochówkę ugotujemy, jak coś trzeba będzie wspierać y, finansowo, też się my się uda z- jakąś zbiórkę zrobić. Ale powinniście tutaj trwać przed Urzędem Rady Ministrów.
Ale po, po, to trzeba zrobić po 6 marca. Wtedy, wtedy się do tego przygotować.
No bo teraz to za późno, no trochę, no ma pan rację, no bo to trzeba...
Bo tak to, to dzisiaj i ludzi nie są przygotowani.
Będziemy.
Ale ja będzie szóstego.
Naprawdę, trzeba, bo jesteście o, ostatnią grupą, która, która wesprze.
Będziemy. Do zobaczenia.
No trzeba było ostatnio szóstego powiadomić wszystko, że...
Bo zebrać ludzi. O którym mówisz? O którym mówisz? Ale o którym?
To przy tym Czy, czy...
A, no to różnie. No dobra.
No to wszyscy, to co drugi to jest.
E, au- W autokarze, wiesz, jechali w
Automat włączył te. Nie, ale to i tam, że oni tam przy kawie siedzieli.
No dobra.
Nie, ale myślcie o tym miasteczku. Myślcie o miasteczku namiotowym. My wesprzemy was tutaj w Warszawie.
Ale wtedy jak wtedy y, ci co napadali na PiS, kurwa, wszystko mieli, kurwa, legalnie i kurwa jednego dnia wszyscy postawili, a my nie możemy.
Nie, nie, to się u- rejestruje u wojewody, nie ma problemu.
Nie ma co się patrzeć,
E, z- e,
Nie, bać się nie ma co, tylko ludzi trzeba do,
trzeba się postawić.
Tylko dyżury, żeby były.
tej, do tego przygotować, bo dzisiaj to ludzie mają au- autobusy i chcą wszyscy wracać.
Dyżury muszą być.
No.
No ja wiem.
Dyżury, żeby były, no.
I nie można zrobić, krzyknąć hasła i, i, i
No trochę za późno z tym wyskoczyliśmy, no można...
Ja wiem, że gospodarka wymaga swego, no ale pomyślcie o tym.
bo trzeba i namioty przygotować, no trzeba się do tego przygotować.
No właśnie. No to trzeba od razu rozgłośnić
Ludziom trzeba dać jeść jeszcze, bo to, bo, bo to wszystko trzeba zgrać.
W razie czego mogę kuchnię polową przywieźć
na e, Facebooku, na wszystkich tych
No.
wojskową.
To, to nie jest problem, mówię, my,
e,
Tak?
my dziesięciodniowy strajk ogarnialiśmy we Wrocławiu,
internecie, że jest
Ogarnialiście, tak?
szóstego, tak?
więc to, to naprawdę nie jest problem, e, tylko trzeba to wszystko, nie, trzeba wszystko zorganizować wcześniej.
No nie, problem jest w ludziach, no żeby ludzie mieli czas, no.
Ludzie muszą wiedzieć.
Dlatego znajomy ksiądz był z Gączy.
Ale postarajcie się, bo tu y, nie uda się po prostu wywalczyć, jak nie będzie
Ja się zdziwiłem, że on tu przyjechał. I był,
On w
presji, no.
nagrali go, jaka młodzież teraz.
chuja zrobią z nas, lecą.
Nie, oni mają w dupie rolników.
No tak, no.
Jak nie będziecie
Ciekawe ile,
Wszystkich nas robią.
cały czas, nie tylko, ale
ciekawe ile ludzi było dzisiaj.
O,
y, za wami staną inni, bo reszta przesrała, że tak powiem, albo się sprzedali, no.
Nie?
Za dopłaty czy za inne sprawy.
Nie dopłaty, nawet za...
Nie, naprawdę trzeba coś zorganizować.
Y, Co to było w zakładach pracy? Odprawy, odprawy, za odprawy.
Do widzenia.
Kopalnie, huty, stocznie. No.
My też.
Dobrze, dzięki serdecznie.
Dobrze, ja to żegnam.
Dzięki.
Dobra.
Ja jak będę wracał, powtórzę niektórym znajomym to wszystko tam, wszystko i tam sołtysom znajomym, że szykujemy miasteczko.
Panowie, żebyśmy się tu spotkali w Warszawie, bo w mediach nie ma rolników w ogóle.
No, Od
Miesiąc czasu strajkujecie, was nie ma.
Dokładnie, to nic nie pokazują.
No.
Będziemy, będziemy.